Z tym określeniem spotykam się coraz częściej. W skrócie można powiedzieć, że to elektroniczne odniesienie się do cech fizycznych lub behawioralnych. Przykładowo, są to odciski palców, wzory twarzy, specyficzne ruchy ręki, rytm pisania na klawiaturze lub tonacja głosu. Biometrię często stosuje się jako element procesu uwierzytelniania. Cechy fizyczne, raczej fizjologiczne, związane są ze specyfiką ciała. Nie ograniczają się jedynie do odcisku palca, żył dłoni, rozpoznawania twarzy, D N A, odcisku dłoni, geometrii dłoni, rozpoznawania tęczówki, siatkówki, zapachu, ale również do wzorca zachowania, sposobu trzymania lub korzystania z telefonu. Jak działają systemy biometryczne? W urządzeniu musi znajdować się czytnik biometryczny, taki jak są na przykład wykorzystywane. Musi być zastosowany wzorzec, z którym porównywalny jest na przykład wprowadzany odcisk palca. Następnie musi być zastosowane oprogramowanie umożliwiające prawidłową interpretację wprowadzanych danych i danych zachowanych na nośniku jako wzorzec. Co to jest biometria statyczna? Biometria statyczna wykorzystuje cechy fizyczne takie jak na przykład takie jak skan odcisku palca lub rozpoznanie twarzy do odblokowania telefonów komórkowych, logowanie się do kont bankowych lub przeprowadzanie transakcji. Jak to działa? Oprogramowanie rozpoznające twarz analizuje szczególne punkty na twarzy, aby stworzyć jej zaszyfrowany cyfrowy model. Podczas uwierzytelniania oprogramowanie skanuje ją w czasie rzeczywistym i porównuje z cyfrowym modelem przechowywanym na nośniku. Do samego wizerunku można zastosować również dynamiczne czynności takie jak analiza z aktywnym wykrywaniem porównująca elementy poruszania się głową, mrugania lub wykonywania innych ruchów. Rozpoznawanie linii papilarnych jest jedną z najpopularniejszych form uwierzytelniania biometrycznego stosowanego w urządzeniach mobilnych. Czytnik linii papilarnych analizuje linie papilarne na palcach, porównuje je z zapisanym cyfrowym modelem. Rozpoznawanie tęczówki. Istnieją dwie metody skanowania oczu, uwierzytelnienia tożsamości osoby. Podczas skanowania siatkówki światło krótko świeci do oka, aby pokazać unikalny wzór naczyń krwionośnych w oku. Dzięki odwzorowaniu tego wzorca narzędzie do rozpoznawania oczu może porównywać oczy użytkownika z oryginałem. W skanowaniu tęczówki kolorowe pierścienie znajdujące się w tęczówce są skanowane. W niektórych zastosowaniach rozpoznawanie oczu może być równie szybkie i, do-, i dokładne jak rozpoznawanie twarzy, ale uzyskanie próbki do porównania w świetle słonecznym, gdy źrenice się zwężają, może być trudne, podobnie jak przy przeziębieniu. Rozpoznawanie tęczówki może być również mniej wiarygodne, gdy klient nosi okulary. Rozpoznawanie głosu. Analizuje unikalne brzmienie głosu danej osoby, które jest określane na podstawie długości taktu głosowego oraz kształtu nosa, ust i krtani. Analiza głosu osoby jest silną metodą uwierzytelnienia, ale przeziębienie, zapalenie oskrzeli i inne choroby oraz hałas w tle mogą zniekształcić głos i zakłócić uwierzytelnianie. Co to jest biometria behawioralna? Biometria behawioralna analizuje unikalne nawyki i ruchy, aby stworzyć wzór zachowania, który można rozpoznać podczas pisania na klawiaturze. Na przykład analizuje sposób i szybkość pisania na klawiaturze w celu określenia charakterystycznych wzorców. Siła nacisku palców podczas pisania na klawiaturze może być również ujęta w rozpoznawalny wzór. Dzięki biometrii behawioralnej sesja użytkownika jest stale monitorowana, więc jeśli w jakimkolwiek momencie zostanie przerwana, system może to rozpoznać i podjąć odpowiednie działania.
A jak biometria jest stosowana? Biometria jest częścią procesu uwierzytelniania wieloczynnikowego, czyli wtedy, gdy stosuje się co najmniej dwa różne czynniki uwierzytelniania. Podstawowym rozróżnieniem takich czynników jest coś, co wiesz, na przykład hasło, PIN, fraza, pytanie z odpowiedziami, coś, co masz, na przykład token lub karta, coś, czym jesteś i to właśnie te elementy są szeroko pojętą biometrią. Jak przydaje się biometria? Biometria zwiększa bezpieczeństwo w punkcie dostępu, czyli logowania, przez prośbę o identyfikację przy użyciu odciska palca lub skanu twarzy. Przykładowo przy phishingu atakujący nie będzie mógł skutecznie się uwierzytelnić. Biometria jest częścią procesu uwierzytelniania, na przykład porównanie twarzy jest wykorzystywane do weryfikacji tożsamości, aby upewnić się, że zdalny klient jest tym, za kogo się podaje. Po sprawdzeniu autentyczności dokumentu następuje uwierzytelnienie z wykorzystaniem zdjęcia online z urządzenia mobilnego. Istnieją dwa rodzaje detekcji aktywności, które pozwalają określić, czy cecha biometryczna pochodzi od prawdziwej osoby, czy też jest cyfrową lub wytworzoną kopią. Aktywne wykrywanie wymaga, aby osoba mrugnęła lub odwróciła głowę. Technologie porównywania twarzy wykorzystują algorytmy do analizy danych biometrycznych, w tym zachowań, wskutek czego znacznie trudniej podszyć się z wykorzystaniem fałszywego odcisku palca lub selfie. Warto zaznaczyć, że modele biometryczne mogą uczyć się w czasie, dzięki czemu zmiany w cechach osoby wynikające z małych zmian w wyglądzie, na przykład makijaż, będą ulegały skorygowaniu. Jakie są podstawowe korzyści z biometrii? Łatwe, niezawodne uwierzytelnianie oparte na unikalnych znakach fizycznych, które są trudne do odtworzenia lub powielenia. Na przykład rozpoznawanie głosu, skanowanie, tęczówka oka, odcisk palca i rozpoznawanie twarzy, eliminacja konieczności pamiętania haseł i zarządzania hasłami jednorazowymi, zwiększone bezpieczeństwo, odporne na cyberzagrożenia, zwiększona wygoda, zmniejszone ryzyko kradzieży, zmniejszone ryzyko kradzieży tożsamości, wyższa jakość doświadczenia, oszczędność czasu i zmniejszenie obciążenia pracą związaną z uwierzytelnieniem. Biometria jest też jednym z elementów, jakie mogą być zastosowane przy nowoczesnych wymaganiach. S C A zawarte w drugiej dyrektywie Unii Europejskiej o usługach płatniczych P S D dwa, które są regulacjami dotyczącymi usług płatności elektronicznych, zgodnie z wymaganiami S C A, uwierzytelnienie musi opierać się na co najmniej dwóch z następujących czynników: wiedzy, takie jak hasła lub piny, lub posiadaniu urządzenia takiego jak tokeny lub urządzenia mobilne, lub też biometrii. Zgodnie z ogólnym rozporządzeniem Unii Europejskiej o ochronie danych osobowych RODO, uwierzytelnienie dwuskładnikowe jest też wymagane dla zachowania zgodności z przepisami. Oznacza to, że zwykła kombinacja nazwy użytkownika i hasła nie stanowi już wystarczającego zabezpieczenia dla ochrony danych, ponieważ hasła mogą być łatwo skradzione, udostępnione lub wykorzystane. Natomiast uwierzytelnienie dwuskładnikowe dwa F A służy do identyfikacji osoby. Metody i zastosowanie biometrii oraz sztucznej inteligencji to jeden z najważniejszych mechanizmów w dziedzinie przetwarzania i bezpieczeństwa danych. Metody biometryczne prowadzą do rozwiązań informatycznych pozwalających na rozpoznawanie osób przy wykorzystaniu ich cech biologicznych, na przykład linii papilarnych, obrazu twarzy, mowy, wzoru tęczówki, kształtu dłoni, pisma odręcznego, rytmu pisania na klawiaturze. Ważnym urządzeniem do rozwiązywania zagadnień z zakresu biometrii i ogólnej jest również sztuczna inteligencja. Pozwala ona między innymi na automatyczne wyodrębnienie i przetwarzanie cech obrazów i sygnałów do klasyfikacji, rozpoznawania oraz prognozowania i w efekcie podejmowania decyzji. Istotnym narzędziem wykorzystywanym w tym celu są głębokie sieci neuronowe. Identyfikacja biometryczna jest zdecydowanie wygodniejsza od obecnie stosowanych metod korzystających z kart dostępu, numerów PIN i haseł. Obecnie stosowane metody identyfikują numer, kartę czy hasło, a nie osobę. Metody identyfikacji mogą być stosowane zarówno oddzielnie, jak i łącznie z dotychczas stosowanymi rozwiązaniami. W systemach przechowujących odciski linii papilarnych nie muszą być to wcale przechowywane linie papilarne. Wystarczający jest zapis specyficznych punktów obecnych w tych odciskach. Mając dostęp do takiej bazy danych, da się oczywiście określić, gdzie te punkty leżą, ale nie da się zbudować graficznego rysunku linii papilarnych identycznego z liniami danej osoby. Użytkownicy systemu nie muszą nosić ze sobą żadnych specjalnych kart, pamiętać skomplikowanych haseł. Techniki biometryczne są obecnie jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się działów teleinformatyki. Rosnąca ilość przetwarzanych informacji powoduje, że ważnym problemem staje się zapewnienie najwyższej jakości kontroli dostępu. Tradycyjne techniki oparte jeszcze o karty magnetyczne, procesorowe czy też o system haseł mają zbyt wiele wad. Kartę magnetyczną czy mikroprocesorową można ukraść lub zapomnieć. Hasło można podejrzeć lub się go domyślić. W chwili obecnej najpopularniejszymi technikami biometrycznymi są systemy oparte o wzór linii papilarnych, systemy oparte o geometrię dłoni, systemy oparte o układ naczyń krwionośnych, systemy oparte o dynamikę mowy, systemy oparte o wzór tęczówki oka.